Dzień dobry widzowie, dzisiaj zagramy w grę Europa Universalis w wersji light, bo taką mnie stać, ale oczywiście jest darmowa, więc no, będzie fajnie. O, mamy ekran ładowania, szybko się dosyć włącza, o i jesteśmy. I zagramy sobie dzisiaj jako Turek, bo dawno nie grałem, będzie, żeby było prosto. No to co, roleplayowo nie zaatakujemy jeszcze Bizancjum, bo nie ma sensu. Ja bym pozbył się tych watażków tureckich. Także no to jakąś wojnę wypowiemy. O i czy uda nam się wygrać? O, chyba się udaje. O, i zajmujemy prowincję. O, tutaj. I w wojnie miał sojusznika Karamana, więc go też trochę oskubiemy jako ten. O, po pierwszej wojnie nasz kraj wygląda tak. Całkiem nieźle, nie? No to pora następne jakieś wojenki przeprowadzić. Na przykład ten Trebizond jest taki dziwny. No to zajmijmy go. I tutaj nie zajmujemy go sojusznika Teodoro, ponieważ jest nas nie stać pod względem ekumenicznym. No, nie mam żeby skorować, to poczekać trzeba, musimy trochę, także zwiększamy prędkość, ja już tu se zmieniam, no i czekamy. O, trochę skorowało nam się, mamy trochę tego, no to trzeba podbić to Bizancjum, ale wezwijmy od razu jego sojusznika Wołoszczyznę i zajmijmy ją. No to najpierw spisujemy Wołoszczyznę, bo nie ma co. O, i Bizancjum. Pyk. O, pięknie. A jeszcze tutaj czasami się psuje i trzeba pomóc ręcznie, ale to tak. O, mamy już pięknego naszego Turka. No to żeby wyrównać granicę, trzeba to Epir zająć, no bo co się będziemy. Także zajmujemy i wydaje mi się, że to jest odpowiedni scenariusz na pierwszy odcinek, także widzimy się w następnym. Także do zobaczenia.